Witam ponownie. siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, przypomnę Wam filmik, na którym nagrałam tutaj śmieci. Jak ktoś mówi, że coś się nie da, to dzisiaj spotkała mnie bardzo miła niespodzianka. Okazało się, że pod tą jemiołą, która rośnie sobie na brzozie, śmieci nie ma. Niewidzialna ręka przyszła, usunęła. Także widzicie, da się. Niewidzialna ręka to także ty. I bardzo dziękuję tej niewidzialnej ręce. Nie wiem, kto monitoruje ten teren, ale tabliczka przybita do drzewa okalecza to drzewo. Więc tutaj znowu się mam czego doczepić. No ale cóż, cóż chcemy po ludziach, którzy są wyszkoleni z przepisów B H P, a ich nie stosują i nie potrafią w ogóle pomyśleć samemu, bo on tylko wykonuje procedury. Także wiązówka kwitnie. Yy, ile mogłam, tyle nazbierałam. Czarcie żebro kwitnie. Ja dziękuję runie Hagal, bo to ona pewnie też ma różnego rodzaju tutaj magiczne działanie i niektórych przywołuje do porządku. O, słyszycie tego kota? Błaga o litość. Też tak samo. E, tu już są malutkie, malutkie zawiązki żołędzia. Nie wiem, czy je będzie widać. No nieważne. Wracając do, do ziół, wiązówka, wiązówka rozrzedza krew, czarcie żebro uodparnia, usuwa toksyny z organizmu, uodparnia organizm. No i wszystkim tym, co im po prostu prostata bardzo przerosła, że aż przysłoniła płaty mózgowe, to zalecam, żeby sobie robili systematyczne okłady z liści pokrzywy. Miłego dnia Wam życzę.